Zadanie czternaste. Zmieszano sto centymetrów sześciennych wodnego roztworu wodorotlenku baru o stężeniu dwie dziesiąte mola na decymetr sześcienny z czterdziestoma centymetrami sześciennymi wodnego roztworu H C L o stężeniu osiem dziesiątych mola na decymetr sześcienny. W mieszaninie przebiegła reakcja opisana poniższym równaniem. Mamy tutaj równanie typowej reakcji zobojętniania zapisane za pomocą jonów oksoniowych oraz anionów wodorotlenkowych. Przejdźmy teraz do podpunktu drugiego. Wpisz do poniższej tabeli wartości stężenia molowego jonów baru i jonów chlorkowych w otrzymanym roztworze. Jest to zadanie, które jest częściową kontynuacją pierwszego podpunktu i dosyć ciężko jest do niego podejść, jeżeli nie wykonamy kilku kroków. Mianowicie bardzo nam się przyda wartość liczby moli wodorotlenku baru. W drugim kroku warto, żebyśmy wyliczyli, jaka jest faktyczna liczba moli naszego wodorotlenku baru w tym początkowym roztworze. Czyli po prostu znając wzór na stężenie molowe, że to jest liczba moli przez objętość roztworu, liczba moli będzie równa stężeniu molowemu tego roztworu razy objętość tego roztworu. I widzimy, od razu mamy podkreślone na niebiesko te dane. Stężenie molowe to są dwie setne mola na decymetr sześcienny, zaś objętość to jest sto centymetrów sześciennych. Jednak widzimy, że mamy tutaj w mianowniku decymetry sześcienne, więc możemy sobie szybko dokonać podmiany. Dzieląc sto centymetrów sześciennych przez tysiąc, uzyskujemy wtedy wartość w decymetrach sześciennych. sto podzielone na tysiąc to jest dokładnie jedna dziesiąta decymetra sześciennego. Decymetry sześcienne nam się tu pięknie skrócą i zostanie zdecydowanie jednostka mol, natomiast wartość, jaką tutaj wyliczymy na kalkulatorze, to będzie dokładnie dwie setne mola, którą sobie już wyliczyliśmy wcześniej, czyli to są dwie setne mola oraz liczbę moli kwasu solnego. W tym celu wystarczy, że policzymy liczbę moli H C L, które się tutaj znajdowało w tym wprowadzanym roztworze, co jak widzisz mamy już podkreślone na czerwono, to jest dokładnie stężenie molowe, czyli osiem dziesiątych mola na decymetr sześcienny, co możemy sobie zaznaczyć wielką literą M razy i tutaj znowu musimy zastosować ten sam zabieg, czyli czterdzieści centymetrów sześciennych, żeby zamienić na decymetry sześcienne, dzielimy przez tysiąc. Uzyskujemy wtedy razy cztery setne decymetra sześciennego. Po przeliczeniu na kalkulatorze uzyskujemy tutaj wynik, że jest to dokładnie zero przecinek zero trzy dwa mola, którą też sobie wyliczyliśmy odpowiednio wcześniej. I teraz, aby wykonać prawidłowe przeliczenie wartości stężenia molowego jonów baru, to wystarczy, że po prostu podstawimy sobie wartość liczby moli tego wodorotlenku baru, czyli dwie setne mola, i to jest bardzo ważne, żeby odróżnić, ponieważ tak na dobrą sprawę my moglibyśmy automatycznie, nawet robiąc dobrze zadanie czternaste podpunkt pierwszy, wziąć zamiast wartości dwóch setnych mola wartość czterech setnych mola. Natomiast tak jak rozpisywałem dysocjację wodorotlenku baru, jeden mol wodorotlenku baru, który dysocjuje, daje jako produkt tej dysocjacji również jeden mol kationów baru. Było to bardzo ważne rozróżnienie i bardzo istotny kruczek, na którym szkoda jest stracić punkty na maturze. Co ważne, jako wartość objętości w przeliczaniu tego stężenia molowego podstawiamy wartość objętości otrzymanego roztworu, czyli to sto plus czterdzieści centymetrów sześciennych już ze sobą wymieszane, sto czterdzieści centymetrów sześciennych dzieląc na tysiąc to jest dokładnie czternaście setnych decymetra sześciennego. I co ważne, my nie musimy rozpisywać toku myślenia, który nas tutaj prowadzi w tym zadaniu do tego prawidłowego rozwiązania, a jedynie wystarczy wpisać prawidłowy wynik. To, co tutaj rozpisałem dookoła tej ramki, to jest po prostu nasz brudnopis, nasza notatka pozwalająca nam dotrzeć do prawidłowego wyniku. Jak sobie przedzielimy te dwie wartości na kalkulatorze, to uzyskujemy wtedy dokładnie wartość zero przecinek jeden cztery trzy. I co ważne, podałem tutaj dokładność do trzeciego miejsca po przecinku, sto czterdzieści trzy tysięczne. Można było, ale było to rzeczą opcjonalną, wpisać tutaj obok wartości jednostkę, ponieważ była ona już wpisana w wyższym rzędzie tabeli. Co do stężenia molowego anionów chlorkowych, tutaj było troszeczkę prościej, ponieważ to stężenie molowe uzyskiwaliśmy dzieląc wartość liczby moli kwasu solnego, czyli trzydzieści dwie tysięczne, podzielone przez objętość tego roztworu, który uzyskaliśmy po wymieszaniu, czyli dokładnie czternaście setnych decymetra sześciennego, tak jak w przypadku jonów baru. No i po przeliczeniu na kalkulatorze tych dwóch wartości uzyskujemy wynik zero przecinek dwa dwa dziewięć. Dokładność do trzeciego miejsca znaczącego jest bardzo uniwersalna i zawsze zalecam jej stosowanie w tego typu przykładach. Takie wyniki należało wypisać, aby uzyskać pełen punkt za podpunkt drugi w zadaniu czternastym.